Mi dwadzieścia sześć to najcięższy i największy śmigłowiec świata, swoimi możliwościami przewozowymi deklasujący pozostałe konstrukcje. Zapraszam do oglądania. Do lat siedemdziesiątych rolę ciężkiego śmigłowca transportowego w Związku Radzieckim pełnił Mi sześć, który potrzebował następcy. Po klęsce programu Mi dwanaście i śmierci Michaiła Mila, nowy szef biura konstrukcyjnego Marat Tiszczenko wraz ze zespołem rozpoczął pracę nad omawianą dzisiaj maszyną, która po raz pierwszy wzbiła się w powietrze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Testy państwowe zakończyły się po trzech latach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rozpoczęto także produkcję dla wojska, a po pięciu latach także na użytek cywilny w zakładach Rostwiertol w Rostowie nad Donem. Komora ładunkowa posiada długość dwunastu metrów oraz szerokość i wysokość powyżej trzech metrów. Załadunek towarów odbywa się za pomocą własnego napędu, poprzez dwie wciągarki i podnośniki. Na pokład można załadować opancerzone pojazdy bojowe, działa samobieżne i mniejsze od Mi dwadzieścia sześć śmigłowce, jeśli masą nie przekraczają dwudziestu ton. Ładunki nawet o wyższych parametrach można też przewozić na zewnętrznym zawiesiu, oczywiście kosztem osiągów i zasięgu. Odmiany pasażerskie mogą zabrać do dziewięćdziesięciu żołnierzy, w tym spadochroniarzy z pełnym wyposażeniem, sześćdziesięciu rannych na noszach lub stu dwudziestu cywilów. Śmigłowiec napędzają dwa silniki turbowałowe D sto trzydzieści sześć konstrukcji Lotariewa, specjalnie zaprojektowane dla Mi dwadzieścia sześć. Zastosowano w nim modułową konstrukcję ze środkami wykrywania awarii i usterek na wczesnym etapie. Jednostka składa się z dziewięciu modułów: wał napędowy, rura wydechowa, wolna turbina, wirnik turbiny niskiego ciśnienia, komora spalania, obudowa pośrednia ze sprężarką wysokociśnieniową i sprężarka niskociśnieniowa. Ich producentem są ukraińskie zakłady Motor Sicz z Zaporoża, których były prezes Wiaczesław Bogusłajew przemycał owe jednostki do Rosji jeszcze po inwazji na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestym drugim. Po jego aresztowaniu przez S B U Rosja miała spory problem, bowiem rodzime alternatywne silniki nie są jeszcze gotowe do produkcji. Mi dwadzieścia sześć to jedyny śmigłowiec wyposażony w ośmiołopatowy wirnik nośny, zawierający po trzy przeguby i amortyzację hydrauliczną. Łopaty zaprojektowano w oparciu o stalowy dźwigar i konstrukcję formy z włókna szklanego oraz posiadają system wykrywania mikropęknięć. Śmigło ogonowe posiada pięć łopat i średnicę siedem przecinek sześć metra. Pokładowe wyposażenie obejmuje urządzenie dowodzenia lotem P K M siedem siedem M, wskaźnik położenia przestrzennego, radiokompasy, radionawigację, radiowysokościomierze czy system antenowo zasilający Romaszka. Komunikacja odbywa się poprzez dwie radiostacje dowodzenia, łączności K F, awaryjną oraz kamery wideo, w tym do kontroli ładunku zewnętrznego. Wojskowe transportowce posiadają także nadajniki zakłóceń i ekrany tłumiące promieniowanie.
Śmigłowiec występuje w paru odmianach w zależności od stawianych im zadań. Mi dwadzieścia sześć T Z to latająca cysterna, przewożąca czternaście tysięcy litrów paliwa i posiadająca dziesięć przewodów do tankowania. Mi dwadzieścia sześć A to pierwszy wariant modernizacyjny z nawigacją lotniczą umożliwiającą automatyczne podejście i opadanie. Mi dwadzieścia sześć M posiada elektroniczne przyrządy pokładowe i łopaty zapewniające lepsze osiągi. Mi dwadzieścia sześć M S to śmigłowiec ewakuacji medycznej z sekcją intensywnej terapii. Mi dwadzieścia sześć P swoim maksymalnie stu pasażerom oferuje do dyspozycji łazienkę, kuchnię i szatnię. Mi dwadzieścia sześć T P to maszyna strażacka rozprowadzająca do ty-, siedemnastu tysięcy dwustu sześćdziesięciu litrów wody. Wśród wielu odmian Mi dwadzieścia sześć są też te dedykowane stricte zadaniom bojowym. N E F M służy do zwalczania okrętów podwodnych i wyposażono ją w radar poszukiwawczy oraz detektor anomalii magnetycznych. Mi dwadzieścia sześć T dwa oraz T dwa W służą do prowadzenia walki radioelektronicznej. W ramach konfliktu zbrojnego Mi dwadzieścia sześć zaczął być używany w Afganistanie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Śmigłowce omawianego typu pomagały w usuwaniu skutków awarii w Czarnobylu, spryskując reaktory lepką cieczą, aby zapobiec ulatnianiu się radioaktywnego pyłu. Firmy logistyczne wyposażone w Mi dwadzieścia sześć wykonywały nimi szereg ciekawych zleceń, jak na przykład transport bryły lodu z mamutem w środku, ratunek osieroconego niedźwiedzia polarnego na Czukotce oraz transport rozbitego C H czterdzieści siedem Chinook armii amerykańskiej w Afganistanie. Rosyjskie siły powietrzne posiadają trzydzieści trzy egzemplarze Mi dwadzieścia sześć, a Rosgwardia dodatkowe dziesięć. Z tych ciężkich transportowców korzystają także wojska Białorusi, Kazachstanu, Algierii, Korei Północnej, Jordanii czy Indii. Zmagazynowane sztuki posiadają też Ukraina, Peru, Chiny, Kongo, Laos i Meksyk. Pierwszym użytkownikiem cywilnym były linie Aeroflot. Obecnie zasilają one floty na przykład U T R czy Vertical T. Maszyna działająca w trudnych warunkach czasem ulegała wypadkom lub katastrofom. Grecki Mi dwadzieścia sześć uległ zniszczeniu w Malezji podczas odłączania ładunku drewna. W dwa tysiące trzecim w okolicach Czyty w kraju zabajkalskim stracono śmigłowiec strażacki po owinięciu się lin wokół śmigła ogonowego. Operowanie Mi dwadzieścia sześć stanowi wyzwanie dla pilotów obytych na mniejszych maszynach. Dwa takie helikoptery zestrzelono podczas wojny w Karabachu, kiedy ewakuowały rodziny rosyjskich pograniczników i przenosiły pomoc humanitarną. Mi dwadzieścia sześć mołdawskiej firmy został zestrzelony przez talibów w prowincji Helmand. Największa katastrofa z udziałem Mi dwadzieścia sześć miała miejsce podczas drugiej wojny czeczeńskiej, gdy zestrzelony śmigłowiec spadł na pole minowe. Zginęło wtedy stu dwudziestu siedmiu żołnierzy. Możesz napisać w komentarzu, jaką konstrukcję wojskową lub lotniczą pokazać w przyszłości.